Wlot, wejście do schronu Waltera w Miłoszowie. Dzisiaj już się trochę nałaził. U. To nie było podbijane. Ziemia. Co to? Dzisiaj już się trochę nałaził. Zaatakuję go jutro. Tam słuchaj, jak woda kapie. Wody. Mam nadzieję, że będzie mniej niż do cyca. I lina będzie potrzebna przy wyjściu. Tu się zawiąże. Także pozdro z przedlotu do schronu Waltera w Miłoszowie, nie? pierwszego maja Schron Waltera. Dziś, na dzisiejszy dzień stan, poziom wody w schronie Waltera jest zbyt wysoki. I ojno doszło do tej drewnianej obudowy pierwszej i już mi się przelało do spodniobutów. W kieszonce już jak wylał woda, ale w, kieszeni, w kieszonce jeszcze mi woda pływo. Ale już jak ją wylał, bo żech miał woda około dziewięć stopni. Tam dalej mi się wydawało o wiele zimniejszo. Wody mi się nalało do spodniobutów, że jest przemoczony i telepie mnie zimno. Także na dzisiejszy dzień nawet na pontonie tam by nie przepłynął pod tą obudową. Pozdro. Uuu, bo mnie telepie zimno jak ciul. A na wejściu jeszcze tam na dole sporo glina jest i bez liny by było ciężko wyjść, bo że się ślizga jak ciul. Jeszcze o, koszulka cało przemoczono. Bo że się trochę tam popływał, ale fajnie było. No ale na chwilę obecną poziom wody za wysoki. O ja, koszulka to ja mam dopiero jedna no zmiana, ale w domu tam. Dobra, pozdro.